Brała Pani udział w debacie poświęconej temu, czy polski sektor bankowy nadal będzie liderem nowoczesnych technologii, czy będzie w stanie oferować nowoczesne technologie. No i jak brzmi odpowiedź?
Odpowiedź brzmi, że polski sektor nie ma innego wyjścia, ale myślę, że też teza jest nieco niewłaściwie postawiona, bo polski sektor już dzisiaj jest bardzo innowacyjnym sektorem. I jeżeli spojrzymy na światowe rankingi, to 6 polskich banków jest w czołówce najbardziej innowacyjnych banków na świecie. Jeżeli pojedziemy gdziekolwiek do kraju europejskiego, nawet do tych krajów, które my nazywamy tradycyjnie Zachodem, to również poziom rozwoju usług, chociażby finansowych, mobilnych, płatniczych w polskiej bankowości jest wyższy niż w tych krajach. Chociażby miałam okazję ostatnio uczestniczyć w spotkaniach w Brukseli i tam polski sektor na tle banków belgijskich no, plasuje się bardzo, bardzo dobrze.
No tak, ale to jest stan na dzień dzisiejszy.
Tak.
A banki mają coraz większe kłopoty, jeżeli chodzi o finanse. Pytanie jest takie, czy będą w stanie dalej finansować rozwój technologiczny.
Czy banki nie mają tutaj innego wyjścia? Musimy jako instytucja zaufania publicznego w te technologie, które są najsprawniejsze, najbezpieczniejsze i takie najbardziej aktualne inwestować. Oczywiście, czy będzie na to potencjał, czy będzie na to kapitał, to jest inne pytanie, bo jeżeli spojrzymy sobie na polski sektor, to w nim procesy różnego typu konsolidacyjne czy optymalizacyjne, one się dzieją od lat i one się będą działy cały czas, bo taka jest specyfika sektora finansowego. Więc jeżeli instytucja taka jak bank nie miałaby kapitału na to, żeby inwestować w technologię, to w zasadzie można powiedzieć, że taka instytucja nie przetrwa.
No ale też inwestowanie w technologię powoduje to, że bank ma na skutek tego niższe koszty. W wielu przypadkach.
Tak, tylko najpierw trzeba podnieść inwestycje, żeby te koszty były niższe. I oczywiście tutaj dotykamy bardzo ważnej części tej dyskusji, czyli inwestycji nie tylko w innowacje, które widzi klient, ale inwestycje też w takie innowacje wewnętrzne, czyli w optymalizację procesów back-office'owych, czy w usprawnienie kontaktu z klientem, w systemy CRM-owe, w automatyzację części kontaktów też z klientami i wszystkie procesy, które powodują, że klienta widzimy coraz rzadziej, ale jednocześnie bardzo indywidualnie i bardzo optymalnie się z nim komunikujemy.
Fundacja Polska Bezgotówkowa oczywiście w jakiś sposób widzi te przemiany, które zachodzą w sektorze bankowym, no bo co chwila pojawiają się nowe rozwiązania, nowe aplikacje. W związku z tym pytanie takie, co nowego w tej dziedzinie fundacji?
Jest parę nowych dziedzin. Po pierwsze, w samych terminalach bardzo dużo się zmienia, dlatego że dzisiaj inwestujemy w technologie mobilne, czyli z takiego tradycyjnego terminala sprzętowego przechodzimy na urządzenia klienta i rozwiązania aplikacyjne. Mówię tutaj o rozwiązaniu typu terminal w telefonie. Kolejnym takim bardzo innowacyjnym rozwiązaniem może być kasa i terminal na urządzeniu klienta, czyli mówimy tutaj już o połączeniu dwóch aplikacji rozmawiających ze sobą, dających nowe możliwości klientowi i tylko opartych o aplikację, nie o urządzenie, które dostarczamy do klienta. Ale to nie wszystko. No, fundacja w tym roku dużo mocniej inwestuje również w projekty takie rozwijające ekosystem płatniczy. Jednym z takich projektów jest standard Click to Pay. To jest nowy standard płatności w internecie i bardzo nam zależy, żeby to był jednolity standard dla całego polskiego rynku, niezależnie od tego, jakim rodzajem instrumentu kartowego tutaj będziemy płacić, żeby on był sprawny i wygodny dla klienta i żeby optymalizował też doświadczenie zakupowe. Mamy też projekt e-Paragonu, do którego przystąpiło 12 podmiotów, które są zainteresowane tym, żeby wycofać z rynku papier. Dzisiaj, jeżeli zajrzymy w portfele klientów płacących bezgotówkowo, to są tam głównie paragony i tych paragonów możemy się pozbyć i z kolei zoptymalizować też procesy detalistów, bo to są spore koszty związane chociażby z papierem. I szykujemy kolejne projekty, jak chociażby płatności w mObywatelu, które pojawią się w tym roku, które będą usprawniały również płatności na styku z administracją państwową i z administracją lokalną.